Dziś najważniejsze wiadomości napływają z Ukrainy. Rosja zakładała, że ukraińskie lotnictwo taktyczne pozostanie ograniczone przez niedobory samolotów oraz rosyjskie środki walki elektronicznej. Tymczasem polski mig dwadzieścia dziewięć zamienia to ograniczenie w stałą, precyzyjną presję na rosyjskie węzły frontowe. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku Warszawa publicznie omawiała przekazanie kolejnych sześciu do ośmiu myśliwców mig dwadzieścia dziewięć wycofywanych ze służby w Polsce. Nastąpiło to po przekazaniu przez Polskę czternastu mig dwadzieścia dziewięć Ukrainie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Utworzyło to działający system dostaw części zamiennych, obsługi technicznej i dokumentacji, a nie jednorazową darowiznę. Samoloty te mogą niemal natychmiast wejść do służby, ponieważ Ukraina już eksploatuje mig dwadzieścia dziewięć i dysponuje wyszkolonymi pilotami oraz personelem naziemnym, co eliminuje opóźnienia związane z konwersją. Nie są to również surowe płatowce. Polskie i ukraińskie programy modernizacyjne dostosowały je do użycia zachodniej precyzyjnej amunicji kierowanej z już zainstalowanymi pylonami, okablowaniem oraz interfejsami awioniki. Ponieważ ukraińscy piloci są już przeszkoleni na mig dwadzieścia dziewięć, Ukraina może rozpocząć działania bojowe niemal natychmiast. Wzdłuż północnej granicy ukraińskie mig dwadzieścia dziewięć są wykorzystywane do zatrzymywania rosyjskich rajdów, zanim te się rozpoczną, zmuszając Rosję do rozpraszania rezerw wzdłuż granicy, zamiast ich koncentracji do działań ofensywnych. Ukraiński wywiad identyfikuje koncentrację rosyjskich sił, gdy te są jeszcze w trakcie formowania lub odpraw, najczęściej dzięki naruszeniom zasad bezpieczeństwa operacyjnego, takim jak aktywne sygnały telefonów, widoczne anteny czy powtarzalne ruchy pojazdów do tego samego budynku. Zgeolokalizowane nagrania pokazują pojedynczą bombę A A S M Hammer uderzającą w dom, w którym zgromadzili się rosyjscy piechurzy wraz ze stanowiskiem dowodzenia. Jedno trafienie powoduje zawalenie się budynku, zabijając zgromadzony personel i anulując rajd, zanim jednostka zdąży ruszyć w kierunku granicy. W rejonie Pokrowska rosyjskie ataki również opierają się na gromadzeniu dużych grup oddziałów szturmowych w jednym miejscu, jednak działa to tylko tak długo, jak wojska pozostają skupione. Gdy rozproszą się po okopach i zrujnowanych budynkach, przestają stanowić pojedynczy, opłacalny cel. Ukraińskie uderzenia lotnicze koncentrują się na tym krótkim oknie czasowym, rażąc budynki zbiórek oraz pobliską infrastrukturę, zanim oddziały wyruszą. Jedno uderzenie może zniszczyć całą grupę szturmową, zmuszając Rosję do rozpoczęcia przygotowań od nowa i kosztując ją czas oraz impet. Na skrzydłach rosyjskie siły próbują okrążyć miasto, przemieszczając oddziały szturmowe drogami drugorzędnymi, lecz ukraińskie naloty uderzają w te trasy, by spowolnić ruch. Potężne kratery uniemożliwiają obejście. Ruchy te są wykrywane, gdy pojazdy wielokrotnie przejeżdżają przez te same skrzyżowania i drogi dojazdowe, tworząc wyraźne wzorce wychwytywane przez ukraińskie drony.
Zgeolokalizowane nagrania pokazują precyzyjne bomby uderzające w sporne trasy podejścia, zmuszając rosyjskie jednostki do dłuższych, bardziej odsłoniętych objazdów i rozbijając synchronizację potrzebną do skoordynowanego okrążenia. Szczególnie w rejonie Pokrowska rosyjskie zespoły dronowe stanowią dla Ukrainy krytyczny słaby punkt, ponieważ zapewniają rozpoznanie pola walki, naprowadzają ogień artylerii i prowadzą ataki F P V, co czyni je priorytetowymi celami uderzeń mig dwadzieścia dziewięć. Operatorzy ci wymagają miesięcy szkolenia w warunkach bojowych, dlatego po trafieniu stanowisk kontroli dronów Rosja traci umiejętności, których nie jest w stanie szybko odtworzyć. Choć możliwa jest rekrutacja nowych załóg, utrata doświadczonych operatorów wymusza ciągłą rotację i stopniowo obniża ogólną skuteczność. W pobliżu Uspeniwki rosyjskie siły potrzebowały szybkości po zdobyciu miejscowości, ponieważ tylko dynamiczny ruch mógł przekształcić ten sukces w przełamanie. Aby to osiągnąć, musiały przerzucić jednostki zmechanizowane przez nienaruszone mosty i utwardzone drogi, gdyż otaczający teren zamienił się już w głębokie błoto. Ukraińskie mig dwadzieścia dziewięć uderzyły w te kluczowe przeprawy, zatrzymując natarcie i zmuszając rosyjskie wojska do powolnego posuwania się przez błoto, w dużej mierze pieszo, podczas gdy pojazdy miały trudności z nadążaniem. W rejonie Kamiańska i Stepnohirska rosyjskie siły próbują zbliżyć się na tyle, by ich operatorzy F P V znaleźli się w zasięgu startu w kierunku miasta Zaporoże. Osiągnięcie tego umożliwiłoby rażenie głębiej położonych ukraińskich tyłów i zakłócanie życia cywilnego daleko poza linią frontu. Zamiast tego napotykają zmasowane ukraińskie uderzenia lotnicze, gdy myśliwce mig dwadzieścia dziewięć atakują przyczółki, schrony i punkty koncentracji, gdy tylko się pojawią. Zgeolokalizowane nagrania pokazują bomby zrzucane z dystansu, powodujące zawalenie się budynków, zanim rosyjskie jednostki zdążą się okopać, ilustrując, jak lotnictwo neutralizuje zagrożenie, zanim dotrze ono do miasta. Ogólnie rzecz biorąc, polski mig dwadzieścia dziewięć ma znaczenie, ponieważ daje Ukrainie realną siłę bojową, a nie dodatkowe samoloty istniejące jedynie na papierze. Każdy kolejny myśliwiec pozwala Ukrainie wielokrotnie uderzać w te same rosyjskie słabe punkty, zwłaszcza w krótkie momenty, gdy żołnierze, dowódcy, drony i sprzęt są zgromadzeni przed atakiem. Dzięki wykorzystaniu znanych platform w połączeniu z nowoczesnymi zestawami naprowadzania, Ukraina może niszczyć grupy szturmowe, stanowiska dowodzenia i centra kontroli dronów jednym precyzyjnym uderzeniem. Jeśli kolejne polskie samoloty dotrą zgodnie z harmonogramem, rosyjskie zgrupowania przy froncie będą nadal zamieniane w gruz.
Wreszcie nadszedł nowy rok. Skorzystaj więc z naszej ogromnej, sześćdziesięcioprocentowej noworocznej zniżki i odblokuj pełny dostęp do naszej interaktywnej mapy oraz ekskluzywnych analiz strategicznych. Już od trzech dolarów i dziewięćdziesięciu dziewięciu centów zyskasz dostęp do nieocenzurowanych nagrań bojowych. Każdego dnia będziesz mógł także czytać czterdzieści krótkich podsumowań najważniejszych wydarzeń. Otrzymasz dostęp do naszego narzędzia Timeline Builder, pierwszego na świecie systemu opartego na sztucznej inteligencji, który w czasie rzeczywistym łączy fakty i informacje z bieżących wiadomości. Co więcej, odblokujesz zaawansowane narzędzia analizy newsów, zapewniające wgląd w cykl informacyjny, analizę nastrojów oraz trendy, które pozwalają wyłonić najistotniejsze wydarzenia. Na końcu, co najważniejsze, uzyskasz dostęp do wszystkich naszych ekskluzywnych aktualizacji strategicznych dotyczących wojny w Ukrainie. Jeśli chciałeś wesprzeć nasze działania, ale wcześniej nie miałeś okazji, teraz jest idealny moment, aby dołączyć i realnie coś zmienić. Zajrzyj do linku w opisie i zostań ekskluzywnym członkiem naszej społeczności. Jestem ogromnie wdzięczny wszystkim, którzy zdecydowali się do nas dołączyć. Wasze wsparcie naprawdę znaczy dla nas wszystko.